Przyjechała S60 dzisiaj, wcześniej zapowiadana. Widzieliście filmik z zakupów w Holandii. No i teraz mam ten dylemat z tym zderzakiem. Czy robić ten zderzak, czy nie robić? No, bardzo mały przebieg, też na pewno auto trafi do fana marki, nikt w przypadku tego samochodu nie kupi. Z takim przebiegiem S60, no naprawdę temat taki no niespotykany, nie spotyka się tych samochodów z takimi przebiegami z tego rocznika, jeżeli chodzi o Volvo. No i jeszcze raz wrócę do tego uszkodzenia, no bo tam w Holandii, gdy to nagrywałem, padał deszcz. Tutaj ktoś po prostu przyhaczył, pewnie w jakiś krawężnik. No i bardzo chętnie posłucham tutaj ludzi obserwujących kanał, czy to robić, czy tego nie robić. Miałem chyba 2 tygodnie, czy ponad 2 tygodnie, zanim auto przyjechało, czasu na zastanowienie, czy to robić, czy to nie robić, ale wniosek jest prosty. Gdyby to była zwykła S60, tam powiedzmy 380 tysięcy przebiegu, tak jak te auta robią, no to może i bym tego nie robił, tylko bym ten samochód wystawił, żeby ktoś się cieszył. Natomiast tutaj auto z bardzo niskim przebiegiem, bezkolizyjne i po pierwszym właścicielu. Dlatego moje zdanie jest takie, żeby to zrobić, ale jeszcze <laughs> muszę się po prostu dzisiejszą noc z tym przespać i wrócę jutro pewnie z jakąś informacją, czy idzie samochód do lakiernika, czy będzie jutro trafiał do oferty.